Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy piętnastego sierpnia. Oczywiście coś działamy z tym. Widać, że to jest już wyczyszczone, a to jeszcze nie. I właśnie zaczynamy bardzo ważną operację odcięcia kolumn. Tak, może tego nie będę nagrywał, bo nie mam jak postawić, ale na pewno za chwilę będzie wiadomo, co z tym będzie dalej. I jedna kolumna odcięta. Można zobaczyć, jak tu ładnie korniki buszowały, ale już buszować nie będą, bo się jeszcze je podleję tym fajnym preparatem. Dobra, także tak wygląda jedna kolumna. Za chwilę odcinamy drugą. Tu widzimy już odciętą drugą kolumnę. A to jest ta pierwsza. Boże, zmienię znów. Ładna jedna kolumna. I druga tutaj. Jak widzimy, tutaj jest... Ach, tutaj posiadamy jeszcze bardzo dużo dziurek. Dlatego jeszcze to też zostanie odcięte. Oto dwie kolumny. Jak widać, jeszcze trochę trzeba nad nimi popracować, gdyż jedna jest troszeczkę dłuższa, ale sądzę, że niedługo będzie można zrobić raz, dwa wszystko. Także poczekamy jeszcze trochę. A teraz ale jest i może będzie widać, jak ona odpada. Już nie ma jednej listwy i teraz nie będzie też drugiej. Jak widać, poszło szybko i bez nerwów. Tak, następna sprawa. Następna sprawa to oczywiście profilaktyczne wypicie korników. I znów mam rękawice.
Nalejemy sobie na odstawkę. Dobra. Zakręcimy i schowamy. Tak, i teraz zaczynamy kolejne działanie. Tym razem, a jeszcze musimy wymontować to tutaj. Teraz już zabieramy się za ostre czyszczenie. Ja mam rękawice i zaczynamy działać. Czy widać? Zegar chyba widać. Tak, widać. Także ja mam oto tutaj sprzęt i będę działał. Kamera się ukurzyła, ale efekty są widoczne gołym okiem. Oczywiście widzimy prawie równe, ale przynajmniej dobrze zdarte.
Będziemy to równać później. Na razie cieszmy się, że jest to coraz bardziej, bardziej, można powiedzieć, piękne. Także dalej działamy. Tutaj ładnie korniki sobie dziobią, więc sądzę, że to trzeba będzie usunąć. Także zabieram się do roboty. Gdzie mój młotek? Jest młotek. I już po. Po krzyku, także, także spokojnie możemy się zabierać za kolejne działanie. A to oczywiście do wyrzucenia. Kolejne zadanie to chyba po prostu szlifowanie będzie.
Jak widać, wygląda to już całkiem spoko, ale korniki dobijają człowieka. Można to oczywiście oglądać z każdej strony. O, tu jeszcze nie, nie zdarte. Powinienem się lepiej postarać.
I sądzę, że dziś tego nie zrobimy, bo zastosujemy jeszcze ten wspaniały preparat. Dobra, jeszcze tutaj przejedziemy i będziemy jechać preparatem. Oto co korniki potrafią zrobić z drewnem. Mamy tu przykład korniczego raju. Mało było na zewnątrz dziurek, ale w środku jest ich całe mnóstwo. I to dzięki właśnie temu musimy odwlec naszą przygodę z zegarem. Znowu kolejne kilka dni, bo nie będzie czasu. No, dzisiaj już się zajmiemy czymś innym. A jeszcze tutaj akurat posmarujemy tym przeciwkornikowym preparatem. Znów mam rękawiczki, pędzel, podstawkę. Wtedy chyba zmorduję to całe na ten zegar. Cóż, ale wybiję korniki. Cyk, masa roboty.
Pytanie, czy my to chcemy jeszcze uratować? Jak widzicie, może zmienię na makro. Jak widzicie, tutaj jest straszna dziura. Wszystko było miękkie w środku i po usunięciu tak wygląda miejsce pracy po usuwaniu tego, żeby tego nie powiedzieć inaczej, gówna, drewna. Czy my chcemy to usunąć? Czy naprawić? Oczywiście tak. Chcemy. Tylko zobaczymy jak.